Justyna Kowalczyk, widzimy ją tutaj, Marit Bjoergen obok niej, Therese Johaug, Nina Saarinen. One są przede wszystkim Saarinen, świetnie biegająca klasykiem, więc w tej pierwszej części dystansu zapewne będzie jej pomagać Charlotte Kalla, mistrzyni świata w biegu na dziesięć kilometrów, ale łyżwą, zdecydowanie łyżwiarka.
Natomiast ten śnieg, tak jak mówiłeś, to jest taki piasek. Pary y, bardzo słabo tutaj może dzisiaj trzymać, jak ktoś przesadzi w jedną stronę.
Wyłagodzona, no ale i tak jest to, tak jak powiedziałaś, Beniu, ty biegałaś tutaj, to takie to są rodzaj takiej wołgi, tak? Czyli długo w górę, długo w dół.
One są długie podbiegi, natomiast y, i ruszyły. Justyna na razie prowadzi.
Obok niej Therese Johaug, o ile dobrze wypatrzyłem, tak.
Tak i Marit schowana za Justyną, jak zwykle.
I Marte Kristoffersen tam po prawej stronie Kalla, a więc powtarza się ten wariant z poprzednich biegów z Ripitenmaki, a więc Finki także. Na potwierdzenie tego, co mówiłaś, widać rzeczywiście szeroka trasa, wygodna. No i zaczynają się te małe podbiegi, na których Justyna teraz biegająca trochę inną techniką, znacznie żwawszym rytmem, chociaż to nie jest jeszcze tak potężny, jak potrafi z siebie wyzwolić.
Na razie tutaj nie jesteśmy w stanie określić, której, która ekipa nie trafiła ze smarowaniem. Na razie mają panie jeszcze dosyć dużo siły w rękach, potrafią to wyjść, nawet jeżeli nie ma dobrego smarowania na rękach.
Improwizacja taka twórcza, bo gdyby Justyna jest pierwsza, na przykład zakładając Marit druga, to jest po dwa punkty na każdym, cztery punkty można urwać, a za zwycięstwo, no teraz y, chyba pociągnęła mocno y, Johaug. Finki, widzę tutaj jest y, Saarinen, jest i Kala z dziewiątką, to była Skofterud,
Widziałam na zjeździe Marit pojechała bardzo dobrze.
to jest Marit.
Także tam jest gdzieś w czołówce, tu operator nie pokazuje nam czołówki. Ale myślę właśnie, że chyba wyszło na prowadzenie. Chciałem jeszcze po, podpowiedzieć, tutaj są rewelacyjne warunki. Pani mają do wyboru trzy tory, pięknie wyrzeźbione te tory. Także bardzo łatwo prowadzić nartę w tym torze, nie traci się zbędnej energii na to, żeby utrzymać nogę w torze. No teraz tylko jest najważniejsze, żeby wybrać optymistycznie najkrótszy tor i biec sobie swoim tempem.
Ciekawa sprawa, nie startuje Steira, ale wiemy, że została wycofana z powodów, że jest zbyt szczupła, groziła jej anoreksja, ale formę ma nadal, bo ostatnio powiedziano, <laughs> że złapała złodzieja, który jej pod jakimś supermarketem otworzył od samochodu drzwi i okradał, tak, i zaczął uciekać.
Okradał samochód.
No i ona go zaczęła gonić, ale zaczęła go gonić tak, jak myśliwi afrykańscy gonią antylopy, czyli uporczywie długo. I on się po prostu po kilku kilometrach zmęczył, rzucił to i pobiegł bez tego łupu, który <laughs> zdobył, a Steira odzyskała swoje Rzeczy.
Życzyłabym sobie, żeby Justyna oddała komuś prowadzenie, bo ona tutaj się mocno uszarpie na tym, na tej pierwszej pozycji.
Ale tu już poszło.
Ale zaczynają urywać tą grupę.
Tak.
Może o to właśnie chodzi, żeby urwać z tej czołówki cztery pięć osób.
Szarpie i zwalnia.
Przytrzymała jej narty, stanęła jej Bjoergen z tyłu na nartę, to też troszeczkę przeszkadza, za blisko biegnie jej.
Tak.
Boi się wpuścić ją nawet na metr.
Boi się puścić, tak. <laughs> Masako Ishida tam jako jedyna po lewej stronie, na czwartej w tej chwili pozycji. Bjoergen na drugiej, Johaug na trzeciej, Justyna prowadzi. Poważnie, ogromnie poważnie podchodzi świat, cała Skandynawia do biegów narciarskich. Mamy doniesienia, że Szwedzi, szwedzcy specjaliści już siedzą w Soczi i badają strukturę śniegu. dwanaście milionów koron postanowili zainwestować na przygotowania do Soczi Szwedzi właśnie. Justyna, obok niej Bjoergen, tam troszeczkę dalej Johaug. No, z, z, zanosi się na pojedynek jeden na jeden z tą trzecią.
Nie wiem, czy zauważyłaś, i, i Ishida chce jej dojechać, także ona dzisiaj dobrze biegnie.
Tak. Po pięciu kilometrach i dziewięciuset metrach jest ta pierwsza szansa na punkty.
Na razie spokojnie, widzimy po Justynie.
Tak, bardzo spokojnie. Tutaj nie ma żadnych oznak zmęczenia.
Widzę, że Teresa wcale nie chce prowadzić, ona nie czuje się chyba dzisiaj tak na siłach. Widocznie Marit zrozumiała, że wypada też troszeczkę poprowadzić i pobiec z przodu. I spokojnie, spokojnie. My, nam się wydaje, że to jest spokojnie, natomiast najlepiej czują to zawodniczki te, które biegną z tyłu, jak to jest spokojnie dla nich.
Czyli po przejechaniu stadionu jeszcze dziewięćset metrów i będziemy mieli ten punkt. Bjoergen najwyraźniej się nas y, troszyła na to, żeby y, zdobyć piętnaście punktów. Przypomnę, teraz proszę, po raz kolejny.
No ale to musi się przełożyć na całą trasę.
Bjoergen, która była pierwsza, teraz jest na trzeciej pozycji. Justyna znowuż prowadzi. Tak, Teresę próbuje walki z Justyną.
Czyżby, czyżby chciała ruszyć? No zobaczymy.
Chce ruszyć. Teresie może dać spokojnie wygrać.
Ale nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, i Justynie troszeczkę tam śliznęło, także... Ale mi się wydaje, że to jest taki podbieg, taki dosyć stromy i tam niestety jak się nie chce biec tą, biec tą jodełką, to e, trzeba mocno, mocno na rękach i nieraz to brakuje.
Patrzmy teraz, kto będzie drugi? Czy Johaug, czy Bjoergen? Johaug chyba.
Ale Justyna spokojnie i nawet, ale ona prowadzi.
Justyn, tak, bo to mówię, a dokładnie jest tak, pamiętasz jak mówiliśmy, że to będzie wynikało z walki, z układu tutaj na trasie.
Spokojnie.
Jednak Bjoergen chyba druga.
Tak, Justyna pierwsza.
Czy to jeszcze nie? To jeszcze nie, jeszcze chwilka.
Nie, nie, nie.
Tak, to jest dopiero tu.
Tutaj.
Tak, te kamerki tutaj nas trochę mylą. No ale tak będzie, nic się tu nie zmieni. Justyna pierwsza.
Druga Bjoergen.
Troszeczkę tylko przyspieszyła tak, żeby dla higieny organizmu. Bjoergen druga, czyli dwa punkty, cztery punkty w tej chwili prowadzi Justyna Kowalczyk w Pucharze Świata nad Marit Bjoergen. Przepraszam, pięć punktów, pięć punktów, bo jest piętnaście dwanaście, taka jest. Czyli Justyna ma przewagi pięciu punktów, ale to wszystko jest sytuacja płynna, ona się będzie dynamicznie zmieniać. W ogóle Saarinen od pewnego momentu już tylko w Moskwie pokazała w tym sprincie i to łyżwą, zebrała się bardzo mocno. Może po tej Moskwie jeszcze trochę nie może dojść do siebie. No, w którym momencie ewentualnie po dziesięciu kilometrach powinien taki jakiś szpurt mocniejszy nastąpić i tutaj Justyna już będzie mogła liczyć raczej tylko na siebie.
Biegnie spokojnie.
Justyna też. Bardzo spokojnie, długimi takimi odbiciami, odepchnięciami i luźno. Tutaj nie ma żadnego żyłowania. Justyna jest wyższa, ma dłuższe nogi, to też ma oczywiście znaczenie, dłuż, większy zasięg ramion. Najtrudniej <laughs> ma Johaug, która jest najmniejsza, więc musi to wszystko nadrabiać rytmem, częstotliwością kroku.
Marit musi się podnieść, bo naprawdę dobrze jej jadą narty, chociaż z tyłu zawsze, tak jak powtarzam, tym zawodnikom jadą lepiej narty, ale Marit dzisiaj rewelacyjnie te narty jadą.
I znowuż Justyna na prowadzeniu.
Ona widocznie woli prowadzić niż szarpać takie tam niuanse, co widzieliśmy
Tak. To też jest, wytłumaczmy Beniu, to, to jest o, o, o wiele łatwiejsze biec, jak ma, ma się te takie predyspozycje tempowe, biec własnym tempem, tak, bo to wtedy mniej męczy niż yy, regulować to tempo do zrywów przeciwniczek, bo wtedy to rzeczywiście może podciąć yy, siły.
swoim tempem. Tak, ale ta z tyłu zupełnie odpoczywa. Chociaż tego się tak nie czuje, ale nie, my to tego nie widzimy, ale ona naprawdę odpoczywa z, biegnąc z tyłu.
Myślę, że tak do dziesiątego, do jedenastego, dwunastego kilometra to będzie się e, układało.
Tak mignęła mi tam czwartej, o widzisz, dobiega ją, e, dobiega tą grupę Skofterud.
Skofterud i Ishida.
Także one spokojnie troszeczkę teraz biegną, a, a, a Skofterud ruszyła mocniej.
Niemki, Fessel, Zeller. Z piątką spadła Marte Christoffersen. Dość daleko.
Tutaj po minach można zobaczyć e, właśnie zmęczenie zawodniczki, tak jak to ciągle powtarzamy. I właściwie też bardzo dobre, bo w dziesiątce być w Pucharze Świata to no, trzeba troszeczkę e, klusek zjeść, jak to się mówi.
<laughs> Tu sama właściwie Ruka Triple, tak się nazywają te zawody otwarcia sezonu, chociaż poprzedzały je e, biegi w Sjusjøen w Norwegii. Ishida i jest Saarinen, tak, za nią Jakobsen.
Saarinen.
Z czternastką to jest młodziutka Heidi Weng i za nią Charlotte Kalla.
Kala. Ale ona już dzisiaj takim krótkim kroczkiem tutaj już jest zmęczona bardzo, bardzo.
Tak, bardzo, bardzo, bardzo właściwie sztywnieje Charlotte Kalla. To nie jest jej, to nie są jej klimaty, to nie jest jej technika. Widzieliśmy Kristoffersen tą trzecią grupę prowadziła. Ale Bjoergen wygląda zdecydowanie lepiej niż w tym drugim biegu w Rybińsku.
No był czas, żeby troszeczkę odpocząć. To na pewno pomaga zawodnikom. Tutaj Bjoergen troszeczkę odskoczyła, więc trochę się staje to niebezpieczne.
Metaforycznie Marit Bjoergen, Justyna Kowalczyk, Therese Johaug, ta trójka daleko. Justyna na własny tor. Bjoergen pile, nie wiem, czy Justyna jakiś skorzystała z bufetu.
Na razie nie.
I tak, no wymyśliła tak, że chyba chce znowuż zdobyć piętnaście punktów.
Czyżby Justyna już tutaj coś wymyśliła?
To jest atak, to jest atak, to jest atak Justyny Kowalczyk.
Justyna, bo to jest chyba ucieczka.
Marit Bjoergen jakieś piętnaście metrów w tej chwili za nią. Justyna Kowalczyk, ostatnie dwieście metrów. Zobaczymy, czy zawalczy z Bjoergen Johaug.
Trochę odskoczyła, ale to jest jeszcze niewiele.
Tak.
Na zjeździe jest w stanie ją jeszcze dojechać Bjoergen.
Czyli osiem punktów przewagi w tej chwili w Pucharze Świata ma Justyna Kowalczyk nad Marit Bjoergen i teraz, no, po te dwadzieścia. <laughs> Żeby dodać do tego dwadzieścia.
Mari tutaj odpoczywa, stanęła w ręce Justyną. Troszeczkę mnie martwi to, że Justyna naprawdę tak dużo dzisiaj prowadzi.
Dużo prowadziła, tak. No ale mówiliśmy, to jest y, y, pojedynek, który będzie otwarty do samego końca.
Chciała przepuścić Marit, ale Marit tutaj się nie czuje na siłach, żeby prowadzić. Skoczyła zaraz za nią.
Mówi, nie przesadzaj, Justyna, z tą uprzejmością, ja będę za tobą.
Teraz to Justynka musi właśnie takich parę luźnych ruchów odpocząć i ruszyć jeszcze raz.
<laughs> I spróbować ją urwać jednak przed finiszem, no bo inaczej zostanie już tylko mocniej się odpycha kijkami, ale Bjoergen korzysta z tego, że jedzie za nią i jest zjazd.
Tak.
Odpoczywa. Jest Justyna, jest Bjoergen.
Prowadzi nadal. Bjoergen cwana lisica po prostu ciągnie się z tyłu, nie chce wyskoczyć, nie chce troszeczkę poprowadzić.
A.
Wołga nie wołga, ale jak w dobrym tempie, to to się można nieźle zmęczyć. Proszę zobaczyć, jaka już jest odległość między prowadzącymi dwoma a Teresą Johaug. Ciałko kruche. No i ten rytm łatwiej się jednak, że tak powiem, wygrywa, konsumuje w technice łyżwowej. I Justyna teraz przyspieszyła i teraz to jest to pod, ten podbieg, to już wie o tym Bjoergen, że ta będzie szarpała w tym miejscu.
Jeżeli tak, ślizga jej, ale to dlatego teraz wiemy, dlaczego jej jechały narty. Justyna może ma jedną warstwę więcej położoną, żeby wystarczyło, bo to jest jednak piętnaście kilometrów, to jest duży dystans.
Zatrzymanie.
I tutaj musi wystarczyć tych smarów do końca, a Bjoergen śliznęło, więc
Tam już jest ostatni kilometr. No i już mamy.
to jest ten zjazd.
To jest zjazd Bjoergen Kowalczyk. Idealnie, równo. Może troszeczkę szybciej jadą te narty Bjoergen, ale teraz prawo i Kowalczyk znowuż. Czy będziemy mieli do czynienia?
Tutaj zobaczymy, ile odjedzie, bo ja tak mówiłam, o, że się obawiam tego zjazdu, ale nie odjeżdżają bardzo.
<laughs> Nic, nic.
Justynka jeszcze mocniej kucnij.
Tak, świetnie. To jest, wykorzystuje to, czego się nauczyła przez ten rok. Zjeżdżania zdecydowanie poprawiła to. No i teraz gdzie? Czy będzie finisz długi, który znamy, pamiętamy z Vancouver. Już w tym roku też mieliśmy taki jeden pojedynek jeden na jeden między Bjoergen a Kowalczyk.
I teraz musi ruszyć Justyna, nie poddać się.
No i proszę Państwa, Bjoergen Kowalczyk, Bjoergen Kowalczyk. Kowalczyk ma w tej chwili osiem punktów przewagi, ale walka jest o te dwadzieścia, o zwycięstwo. Marit Bjoergen, Justyna Kowalczyk. Bjoergen prowadzi, musi wyskoczyć z tego toru, żeby zacząć walczyć z nią.
Na razie musi ją dobiec.
Bjoergen.
Bjoergen uciekła, mówiłam, ona się po prostu wiozła za Justyną i, i teraz to wykorzystuje.
Tak, Bjoergen mocno. Ma więcej sił. Ma więcej sił Marit Bjoergen, ona będzie dzisiaj pierwsza.
Tak.
A więc Marit Bjoergen przed Justyną Kowalczyk i zmiana liderki w Pucharze Świata po raz kolejny. To był ten moment rzeczywiście, który ona perfekcyjnie, taktycznie wykorzystała.
Tak.
Marit Bjoergen pierwsza, Justyna Kowalczyk druga. To reminiscencje z tego biegu Bjoergen, Johaug, która na początku jak zwykle forsowała tempo, ale nie wytrzymała. I to końcówka. Tam za Bjoergen niedaleko Justyna Kowalczyk. No i te dla niej cenne punkty.